Cześć, z tej strony minecrafteu kropka pl i witam was w dziewiątym odcinku Kanciastego Tygodnika. E, Okej, od ostatniego czasu troszeczkę e, grałem tutaj w zasadzie. E, tak, tutaj sobie dwie skrzyneczki postawiłem. E, u góry w magazynie te ściany jednak zrobiłem z desek, tutaj takie podstawy z drzew i troszeczkę skrzynek tutaj zostawiłem. Tutaj jeszcze brakuje dwóch i tu dwóch, e, to się dorobi. Okej. Okay. Na dworze, tak, troszeczkę dorobiłem do tej latarni, już jest pra-, latarni wieży, już jest prawie w zasadzie skończona, jeszcze kilka pięter i będzie cała już. Tak jakoś nie nagrywam tego, nie pokazuję, e, budowania tej wieży, bo budowanie jest troszeczkę nudne, tak więc tutaj troszeczkę mi zostało tego dirta, bo sobie stawiam, że tak powiem, po kolei, żeby wchodzić na górę. Tak jak szkło wisi w powietrzu, bo postawiłem pod niego dirta, pod, nie, pod nie dirta i zepsułem. E, troszeczkę już tutaj urosło tej wieży nam, ale dobra. E, skończyła mi się w zasadzie już, e, cała glina. Przepaliłem już całą cegieł, już chyba też nie mam chyba tylko dwie, a z dwóch już tutaj nie, nie zrobię ani jednego bloku cegieł, tak więc zostawiłem to na razie w skrzynce którejś. E, pozbierałem też trzcinę, już tutaj powoli nam odrasta, ale rozło-, rozrosła się tutaj troszeczkę farma i chyba czas najwyższy to całe zebrać. W zasadzie nie całe, część tutaj, ta, która urosła. O, muzyczka akurat i jest klimacik. Troszeczkę nasion mi się tutaj zebrało z tego co widzę i chyba całą już możemy zasadzić. No starczy, to fajnie. Jeszcze tutaj troszeczkę drzew wyciąłem. Tutaj mam zamiar coś zbudować, jeszcze nie wiem co, ale coś tutaj zbuduję. E, Przede wszystkim to drzewo mi było potrzebne do zbudowania magazynu i do przepalania tych wszystkich cegieł. Dopiero zrobiłem kilka sztuk węgla, mam ze sobą właśnie cztery węgle drzewne. Mm, okej, w piecach już tutaj nic nie mam chyba. Nie ma, nic nie zostało, dobra. E, tak, tutaj są te dwie cegły właśnie. Okej, mogę odłożyć ten węgiel. Mm, nasionka też. A do tej skrzynki sobie wrzucimy zboże całe. Okej, jak tutaj wygląda sytuacja? Kripuś i pająk. A właśnie, tam jest taki kanion po boku i z kolegą wpadliśmy na pomysł, że ten kanion, do którego się wchodzi o tutaj, tą dziurą, zwiedzimy sobie właśnie w odcinku specjalnym, czyli dziesiątym. Dziesiąty już taki jubileusz będzie, tak więc po prostu tą mapkę wrzucimy sobie na multiplayer i ten dziesiąty odcinek sobie zrobimy, zwiedzając cały czas ten kanion. Myślę, że to będzie jakaś fajna taka właśnie forma uczczenia dziesiątego odcinka. Tak więc zapraszam wtedy do oglądania. E, Link do kanału mojego kolegi będzie wtedy w opisie w tamtym filmie, jeszcze nie pod tym. E, Okej. Coś dzisiaj do roboty czy mamy? W zasadzie nie mam pomysłu, jest to taki mały spontan.
Trzeba by w końcu posegregować skrzynki i po-, poopisywać je, bo już sam się w nich gubię. Tak więc zrobię sobie na razie trzy tabliczki. Oj, za dużo mi tam wyszło. Okej. Sobie troszeczkę trzeba będzie to opisać i posegregować, bo mam mały śmietnik, muszę przyznać. Więc dobra, cały cobble stąd zabiorę. Cegły też. Um, stąd jeszcze kobla. Zaniosę go na górę i zrobię skrzynkę właśnie z materiałami budowlanymi. A ta może być w sumie. A, już mam tutaj. Okej. Okay. Materiały budowlane. I tutaj będzie sobie cobble. I te cegły tutaj może. Będę tak sobie w rzędach układać to wszystko. E, Okej, jeszcze materiały wartościowe tutaj będą. Czyli wszystkie diamenty, żelaza, złota i tym podobne. E, żelazo gdzieś tutaj miałem właśnie. dwadzieścia jeden sztabek. E, węgiel też tam będę mógł chować. Dobra. W takiej kolejności mniej więcej. Tutaj chyba diamenty na koniec damy. Zobaczymy. Okej, jeszcze jedną. Jeszcze jedną tabliczkę mam. Tutaj może, mogą być mm, surowce naturalne. Czyli wszystkie takie śmieci typu jakieś sadzonki. Płotki to zabiorę do materiałów budowlanych. Stone też. Dirt też może iść do budowlanych. Trapdoor też, to też, to też. To też może iść. Gravel też, dobra. Sobie zostawimy takie surowce naturalne. Okej. Tutaj co mamy? Tutaj też są... Tutaj może bym właśnie zrobił skrzynkę na takie rzeczy z farmy. O właśnie, tutaj. No to się z tym tutaj by połączyło. Okej. No kwiatki też mogą być. Na razie tego nie będę podpisywać, za chwilę dopiero. Trzeba więcej porobić znaczków, tabliczek. Deski. Płotek, półpłytki też mogą być. Trapdory tutaj, powiedzmy schody. Też tutaj. Gravel zostawimy tu. Dirt cały też tutaj może iść zresztą.
A nie tak to miało być. To. I to. I to. Ok, stone. Cegły też. A jeszcze trzeba zrobić skrzynkę na takie rzeczy z jedzenia. Mm, Okej, ten szkło też tutaj może być. Skrzynkę z jedzeniem chyba na dole bym zrobił, będzie jakiś taki łatwiejszy dostęp. A, tylko te deski muszę zabrać, bo zapomniałem, że z nich muszę zrobić e, tabliczki. Aha, fajnie, przenikam przez ściany. A na razie cztery, jeżeli wystarczy mi z tego. Zacznijmy może najpierw trzy. Chyba nie wystarczy. No nie, tylko dwie, niestety. No trudno. E, tutaj będzie skrzynka z żywnością. Już sobie tutaj schowam te mięska wszystkie. Ta jest na razie pusta. Tamta też. A to są te rzeczy od farmy, tak więc farmerstwo i rośliny, okej. Niech tak sobie to będzie. Najwyżej się zmieni. A, do tego farmerstwa jeszcze sobie wrzucę mm, wiaderko. Flint w zasadzie mogę stąd zwinąć, bo nie jest tutaj potrzebny. Do naturalnych się wrzuci. Ok. Jeszcze słońce nie zachodzi? Gdzie jest słońce? Słońce mi zniknęło. Ciekawe. Dobra, poszukam potem. Mm, szkoda, że nie mam jeszcze jednej deski. Dobra, jeszcze jakieś jedno drzewko. Pozbawimy drzewa. Drzewo, pozbawimy drzewa, okej. Już nie wyjeżdżam z takimi tekstami. Szkoda gadać. Zombiaczek. Okej. To pewnie z tego kanionu, albo właśnie gdzieś w tej skale coś siedzi. Albo właśnie z tamtego miejsca. Właśnie wydaje mi się, że coś w tej skale jest ogólnie pod moim domem, bo często właśnie jak siedzę w tym domku, już mówiłem o tym, e, słychać właśnie tak zwane wiatry, nie wiem jak to inaczej określić, takie gwizdy, coś w tym rodzaju, że jest jakiś tam system jaskiń czy coś, więc trzeba będzie pozwiedzać. Okej, to całe mogę przerobić, bo i tak brzozy nie używam, no więc sobie jeszcze dwie tabliczki zrobię. Okej. Tylko nie wiem, czy tutaj je złożyć, czy tu... W zasadzie nie wiem, co bym tutaj mógł chować. I tam. Dobra, na razie są te surowce naturalne, farmerstwo i rośliny. A właśnie, narzędzia. Tutaj będą takie podstawowe narzędzia, typu jakieś kilofy, miecze, w tym rodzaju, żebym nie musiał robić, tylko będę mieć już na przykład gotowe. Przychodzę sobie do domku, zabieram i wychodzę. Zwłaszcza nam się to przyda na dziesiąty odcinek. Porobię w międzyczasie, tak już bez nagrywania.
Um, gdzie jest druga tabliczka? Tu jest, zniknęła mi. Materiały wartościowe, budowlane. A słabo będzie z oznaczaniem tych niżej, chyba że na przykład jedna tabliczka będzie oznaczać do dwóch dużych skrzynek, na przykład jeżeli to by były jakieś właśnie materiały budowlane, że tego będzie więcej, to by można było zrobić skrzynkę właśnie tutaj na te budowlane, tu dwie, tu na przykład jeszcze te dwie małe. No ale okej. Dobra, ja myślę, że możemy kończyć, bo właśnie robi się noc. I cóż, dziękuję wam za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę i, do, i zapraszam do następnego odcinka, który będzie odcinek jubileuszowy. Do zobaczenia, pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.